Gdzie mnie ciągniesz? Uch! Gdzie ty żeś mnie wywaliła, Paimon? O rany widzu, muszę nadrabiać wszystko, co dostaliśmy w tym patchu, a raczej co dostaliśmy w poprzednim patchu, bo pewnie ten odcinek, który teraz widzicie, pojawi się idealnie, kiedy wyjdzie nowy patch, więc stary patch <laughs> muszę nadrobić, czyli malutką wysepkę i jej podwodne królestwo, tak. Sądzę, że to będzie niezbyt mały, nieduży wątek, nieduże miejsce, więc staram się, że spróbuję to zrobić miejsce na sto procent. To będzie taki speedrun. Dwie, trzy godziny i miejscówka zrobiona na sto procent. To jest moja misja. Powiem ci widzu, że szczerze mówiąc, taki speedrun Genshina jest wykonalny, jest możliwy, ale on się pojawi dopiero w momencie, kiedy Genshin cały wyjdzie. Więc pewnie kiedyś coś takiego zrobię, takiego speedruna totalnego i zobaczymy, jak sobie poradzę, jak długo by mi by to zajęło zrobienie całego kontentu. <laughs> O rany, jakiś pojedynek, nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest. <laughs> I przeciwnicy są wyjątkowo twardzi. Wow, nie spodziewałem się, że coś takiego tutaj zobaczę. <laughs> Uuu, ale bombę dostałem. Szczerze mówiąc nie rozumiem, co tutaj się dzieje, ale się dzieje. <laughs> Nie wiem, przeciwnicy się pojawiają, coś nagle wysadzam, no. Coś jest nie tak w tym miejscu. <laughs> Tutaj nagle bossa dostaję z Inazumy. Co jest? A raczej z Enkanomii. O nie, ubiłem jednego. Zaraz się podniesie. Przestań, nie! No i się podniesie. Udane? Udane. To teraz mój chest. Wyskakuj z chesta. <laughs> Dobrze, dobrze. Trzeba achievementy wbijać. Muszę zrobić sobie też, też takie, taki ogromny przegląd wszystkich achievementów, które mam zrobione, które nie, polować po nie, bo bym chciał zrobić sto procent na tym koncie już mieć. I przy okazji też z tego odcinek można by było zrobić jakichś takich achievementów, które można zrobić na spokojnie, albo które na pewno nie zrobiliście. Nie no, <laughs> raczej nie. <laughs> No chyba, że nie jesteście tacy, <laughs> można powiedzieć, napaleni na achievementy jak ja. Ja w każdej grze, gdzie są jakieś achievementy, staram się wykonywać, bo uwielbiam, to jest taka moja mania osiągnięcia w grach. <laughs> W życiu nie mam, to muszę w grach. Ulala, ulala. Więcej chestów. No ale nie chciałem kapliczki. Muszę przyznać, że nowy kompas jest strasznie broken. Nie musimy podążać za tym, nie wiem, tropem, nazwijmy to, tylko od razu pokazuje nam z bomby na minimapie, gdzie to jest. To jest super. No i po to miał być ten kompas, tak od razu mogli zrobić. Mogli od razu taki kompas zrobić, ale nie, po co? Powiem, że to tak leci, tak się dobrze to eksploruje. <laughs> Po prostu z jednego chesta do drugiego. Tutaj zaraz jakiś, nie wiem, Hydroculusy, Hydroculus chest, Hydroculus chest, Hydroculus chest, no więc o, to jest super. Czego chcieć więcej? Czego? No przecież, przecież mamy tu wszystko. Szybka eksploracja, latamy, nie musimy się nigdzie wspinać, przeciwników one-shotujemy. No po prostu genialne to jest, genialne. No, zbytnio podejrzane były, zbytnio podejrzane były, dlatego podpłynąłem. Ukryte chesty, jakich czasami nie cierpię. <laughs> A, no tak, nie mogło być za prosto, prawda, że po prostu sobie zebrał. Moi koledzy mnie napadli, wstydź się. No rusz się. Dłużej było czekać. O, tu jest jeszcze jeden. Czy to...
nie, nie, nie. No i spadłem. A, uch. Na szczęście Hoyo przewidział to, że <laughs> będzie więcej takich gał- gałganów jak ja. <laughs> Jakie serduszko! <laughs> Skradliśmy ich serca. No i przy okazji ich chesty. No dobra, widzu, wychodzi na to, że tą część już zrobiłem, a tu już jest pięćdziesiąt dwa procent, więc <laughs> szybko, bardzo szybko to się robi. Uuu, no co mi tak skręciła? Łe! No nie! Nie lubię tego komunikatu. No gdzie mnie ciągniesz? Uch! Gdzie ty żeś mnie wywaliła, Paimon? No co za Paimon, no. <laughs> Jak ona mnie cofnęła. Ej, to jakaś legenda jest. Ej, to nawet nie wiedziałem, że jest taki przeciwnik tutaj. Kurde, to mogłem ludą porobić go. <laughs> Choć on nie wydaje się trudny, tak jak widać. Jak on ma mechaniki zwykłego przeciwnika, no to easy jest. O, okej, teraz by mnie zaskoczył. <laughs> Uch. I, i, że jak? <laughs> Dobra, tego się nie spodziewałem. A, bo to zadaje obrażenia, jak stoi się wokół niego. No dobra, teraz to mnie zaskoczy. Ała! Jak to gryzie? O, jaki fuks. <laughs> Tak. Zbijanie wodą wody. <laughs> Mądrze, mądrze. <laughs> Gratulacje dla tego zawodnika. Dobra, twój czas kończy się właśnie teraz. Dobra, teraz. Okej, to było wielkie zaskoczenie. Nie sądziłem, że zobaczę takiego przeciwnika w takim miejscu. O, za szybko. No nie uciekło mi. Odejdź ode mnie, przeszkadzasz mi grać w piłkę. Ty również. <laughs> Nieważne co tutaj klikniemy, to same chesty się pojawiają. <laughs> Huch! No, że tak rozpłynął nagle. Co się tak teleportuje? <laughs> Co jest? Wydaje mi się, że to tak nie powinno być, że robię sobie jakieś wyzwanie i nagle kamerę mi przemienia. <laughs> Na szczęście tutaj jest sporo czasu. Powoli, powoli. Stop. Co za dziwna ciuciu babka. <laughs> Lecisz. <laughs> O rany, jakie... <laughs> Ej, fajna to była, fajna ciuciu babka. <laughs> Można jeszcze raz? Coś jeszcze dostanę wartościowego? A nie, po prostu sobie tańczą. <laughs> Zdobyte achievement, zdobyte chesty i sobie tańczą. No, tyle radości. A ty nie chcesz? Nie, ty się nie chcesz bawić. Miniamety, boing. I podwójna nagroda. Mm, tak to mi się podoba. Dobra, muszę coś sprawdzić. Wydaje mi się, że powinno być jakaś znajdźka albo chociaż nagroda za to, że przepłyniemy przez te wszystkie struny. No chyba, że nie będzie, to się zdziwię, ale stawiam, że powinno być coś takiego. Zawiodłem się. <laughs> Sądziłem, że dostanie się chociaż achievementa czy coś, a tu jednak lipa. Przepłynąłem przez wszystkie strony w jedną i w drugą stronę.
O, chciałem chesta. No, teraz to was chyba coś oszukujecie. O nie! No Wilet, za bardzo się zawróciłeś. Dwóch na jednego? Tak nie może być. No jeszcze blokuję. Dobra, i tak wygrałem. <laughs> A to było niesprawiedliwe. O rany widzu, problemy są. Zostało mi dwa procent. O, sorry, jeden już procent. <laughs> I nie wiem, szukam, szukam, niczego nie mogę znaleźć. Będę musiał się chyba cofnąć. Nienawidzę szukać tych ostatnich pięciu, dwóch procent, czy tam właśnie jednego, bo ciężko znaleźć. <laughs> O, czyżby to był ten ostatni procent? Nie. I stuwa. Nice. A jeszcze jeden chest. <laughs> Znalazłem przy okazji, ale jest sto procent. Uff, ale warto było. Ile mi to zajęło, muszę zobaczyć. <laughs> I tak, moi drogi widzu, udało się. Udało się zebrać sto procent w, nieca, w dwie, trzy, niecałe godziny. Nie no, jak patrzę, to dwie, dwie i pół godziny. Porobiłem sobie jeszcze przerwę na obiad i herbatę, więc tak można uznać, że spokojnie ten region na sto procent można zrobić w dwie, dwie i pół godziny. Więc można uznać, że był taki ala speedrun. <laughs> A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się, hej hej.